Dziś w programie przedstawimy rekonstrukcję bestialskiego napadu na producentów mebli w Radomsku oraz zwrócimy się z apelem i pytaniem, kto zamordował emeryta Eugeniusza Broniewskiego w Szczepankowie koło Poznania.
Dobry wieczór, witam Państwa. Michał Fajbusiewicz, magazyn kryminalny 997, to jego 210. wydanie. Na początek przypomnę Państwu numer naszego telefonu 0800 100 997. To jest bezpłatna linia do naszego programu i działająca tylko w czasie programu. Bardzo proszę, żebyście Państwo na ten numer dzwonili tylko w sprawach, które prezentujemy w naszym programie. Natomiast w innych, kiedy chcecie od nas pomocy, chcecie przekazać jakiekolwiek inne informacje, proszę dzwonić pod łódzki numer telefonu 6 359 111, 6 359 111 w godzinach 8-16, a kierunek do Łodzi 042. Nieraz już ostrzegałem Państwa, że i we własnym domu może być niebezpiecznie. Tak będzie w materiale, który przedstawię Państwu teraz. Uprzedzam, będą tam sceny bardzo drastyczne.
Wydarzenia, które teraz Państwu przedstawiamy, miały miejsce w cichej i spokojnej dzielnicy Radomska. Tu, przy ulicy Kolbego, mieszkają Państwo Malinowscy. Od lat prowadzą rodzinny interes. Produkują meble.
Chyba by się jeszcze ze dwie zmieściły, nie?
Wejdą dwie jeszcze.
Wejdą, no to weź się jeszcze te dwie, tylko tam trzeba to przełożyć, żeby nie...
No sami przełożą.
Dobra.
To się przełoży.
Dobra. No to dawajcie te dwie jeszcze.
Państwo Malinowscy, choć mają sporą rodzinę, w tym domu mieszkają sami. Uchodzą za ludzi bardzo pracowitych i życzliwych. U niektórych mają opinię zamożnych.
Ale dźwignię mi szybciej!
Dobra, idziemy, idziemy. Już wyłącz, wyłącz, wyłącz.
Było to wieczorem 15 listopada. Państwo Malinowscy zakończyli pracę około 19.
Ale się zimno zrobiło.
O jest zimne.
A ja ci mówiłam, żebyś kurtkę wziął.
Oj, Krycha, Krycha, starego diabli nie wezmą.
To nie. To nie. Tak, nie wezmą, ja później będę koło ciebie chodzić, tak?
No.
Nie ma sposobu na ciebie.
Nic nie wskazywało na to, że za kilkadziesiąt minut rozegra się tutaj dramat.
Widzisz? Widzisz, on go zabije zaraz. O Jezus kochany.
A cóż.
No ale zobacz, no.
A ciągle się zabijają i zabijają.
Ale jaki dobry film, no co ty gadasz tam takie głupoty? Jaki nudny, jaki nudny.
Nudy, bez przerwy to samo, idę spać.
Kochany, jak można spać przy takim filmie? Ja nie wiem.
No, daj mi spokój, że tak.
Ja tam do końca będę oglądać.
A oglądaj.
Mnie się podoba. 11, Józek! 11 godzina, idź się myć. Przecież zobacz, jak późno już się zrobiło.
No dobra, oj, Krycha, nie krzycz, o Jezu, kochany.
No szybko, szybko, szybko. Szybko. Kiedy pójdziemy spać?
Ten wieczór, choć zwykły dla Malinowskich, przebiegał przez przypadek zupełnie odmiennie, gdyż zwykle chodzili po 21 spać, a tym razem siedzieli dużo dłużej.
Ty, no co jest, kurna? Dziadki mieli spać i nie śpią, światło się wszędzie pali. Pójdą spać, no.
Kiedy w okolicach domu zjawili się bandyci, tego nie udało się ustalić, ale pewne jest, że obserwowali Malinowskich dużo wcześniej.
Stary, ja tu nie będę kwit. Weź mi nie gadaj, bo już mnie to denerwuje trochę.
Zdrowaś Mario, łaskiś pełna Pan z Tobą. Stami błogosławiona między żonami. Święta Mario, Matko Boża,
A ty zostajesz, w razie czego to trąb.
Było już po północy. Wśród bandytów byli m.in. dwaj mężczyźni, których portrety pamięciowe prezentujemy. Pierwszy wzrost 165 cm, włosy krótkie, jasny blond, szczupłej budowy ciała, ubrany w bordową kurtkę. Drugi, wiek 25-30 lat, też niski, 160-165 cm wzrostu, miał krótkie, ciemne włosy. Ubrany był w ortalionową, pikowaną kurtkę w kolorze stalowym.
Kto tam? Kto tam łazi?
To ja, Andrzej, przywiozłem okucia.
Ja po nocy żadnych interesów nie załatwiam. Przyjdź jutro. No już! Zjeżdżaj stąd!
Otwieraj, otwieraj, stara babo!
Józek!
Otwieraj, otwieraj!
Bandyci! Józek!
Dzwonię tę policję! Otwieraj! Otwieraj, kurwa! Otwieraj!
Trzymaj starucha!
Jezus Maria! Halo!
Halo! Halo!
Ile masz? Wiem, gdzie masz pieniądze!
Ludzie! Ratunku! Ludzie! Ratunku! Boże! Boże święty, ludzie! Ratunku!
Dawaj te pieniądze! Słuchaj, mam ją, ona ma pieniądze! Ma pieniądze, ma! Dawaj pieniądze! Wiem, że masz pieniądze! Wiem! Otwieraj, ścierwo!
Ludzie! Mordują! Ratunku! Pomocy, ludzie!
W pewnej chwili krzyki pani Krystyny usłyszała sąsiadka mieszkająca w domu leżącym obok.
Policja, proszę.
Bandyci, napad!
Co to było?
Coś nie tak, spadamy stąd! Dawaj! Szybko uciekamy! Uciekamy! Dawaj!
Udaj się niezwłocznie na ulicę Kolbego 12 w Radomsku. Napad na mieszkanie.
Ludzie! Sąsiedzi! Pomóżcie! Mordują bandyci! Ludzie! Ludzie! Jezus Maria!
Bandyci uciekli z ulicy Kolbego jasnym Mercedesem starszego typu, prawdopodobnie model 124.
Tutaj panowie! Tutaj do tego mieszkania! Tutaj coś się stało! Niech panowie jadą! Szybko! Co oni ci zrobili?
Co się stało, proszę pani?
Mordercy, bandyci! Napadli panowie! Panowie, róbcie coś!
Co się stało?
Panowie jadą tam! Strzelanina ratować trzeba! Szybko! Naprawdę! Szybko!
Pogotowie jest, proszę.
Jezus Maria!
Niech pani pozwoli, niech pani pozwoli.
Jezus, kochany!
Ilu ich było? Niech pani opisze, jak wyglądali.
Nie wiem! Wiem, że trzech było!
Jak wyglądali?
Wiem, że trzech! Nie wiem, jak mogę wiedzieć, jak kominiarki na twarzy!
No może. No przyjechali czymś, czym przyjechali, nie pani.
Nie wiem, nic nie wiem! Bili, mordowali, strzelali, proszę pana!
Niech pani się uspokoi, zaraz pogotowie uratuje ją.
Niech się pan, pani tata, niech się pan trzyma! Jezus Maria, Boże!
Jak twierdzą lekarze, właściwie cud uratował pana Malinowskiego przed śmiercią. Nazwisko zmieniliśmy na prośbę zainteresowanego. Niedawno odwiedziłem go z kamerą w szpitalu.
Proszę pana, jak żona mi powiedziała, że przyszli jacyś ludzie, są za drzwiami, byliście, to wiecie, tam jak się wchodzi i chcą akcesoria meblowe sprzedać. Jak zobaczyłem, że są w kominiarkach, no to już było, wie pan, pewne, że to są już, nie przyszli tutaj dla zabawy, ani dla interesu, tylko przyszli w celach napadu rabunkowego.
Ile pan otrzymał strzałów?
3. 2 dostałem tu w brzuch i 1 w rękę. To jeszcze ordynator powiedział, że on sobie do tej pory nie potrafi wyobrazić, jak ten strzał przeszedł Tu wyszedł, a tam gdzieś wszedł, a ja nie widzę, bo nie mogę ręki skręcić, że ta kula miała centymetr między nerwem a tętnicą i zmieściła się, że nie uszkodziła ani nerwu, ani tętnicy. Bo jakby tętnicę naruszyła, to nawet by mnie z domu nie wynieśli, bo nie byłoby po co. Nie byłoby co ratować.
W sumie żyje pan dzięki jakiemuś cudowi.
Cudownie, nie wiem. Dzięki opatrzności Bożej, bo inaczej tego nie można określić.
Omal nie zamordowali człowieka, a właściwie nic z domu nie wzięli.
Zgadza się. Nic w wyniku tego napadu z mieszkania osób pokrzywdzonych nie zostało skradzione. Przypuszczamy, że krzyki poszkodowanej, pokrzywdzonej, która wzywając pomocy, spłoszyła sprawców i nie mieli oni czasu na to, aby rzeczywiście z domu cokolwiek skraść, a na pewno to było ich zamiarem.
Myślę, że bardzo ważne w tej sprawie jest podkreślenie roli sąsiadów czy sąsiadki, która słysząc krzyk wybiegła mimo późnej nocy na balkon, zobaczyła, że się coś dziwnego dzieje, usłyszała krzyk, zawiadomiła policję, bo myślę, że gdyby nie to, nie wiadomo, jak ta historia by się skończyła.
Reakcja sąsiadów była tutaj bardzo dobra. Powiadomili policję i w tym przypadku nasza interwencja mogła być o wiele szybsza.
Sąsiedzi pomogli, ja teraz liczę, że i Państwo nam pomogą. Telefon w Radomsku 683 56 40, 683 56 40, kierunek do Radomska 044, a nasz numer 0800 100 997. Czekamy na informacje od Państwa w tej sprawie. Kolejny już raz popisywanie się przed znajomymi, nieznajomymi, posiadaniem większej ilości gotówki, a także zamożnością mogło sprowokować przestępców i stać się przyczyną utraty życia.
Eugeniusz B. mieszkał samotnie w niewielkim domku w Szczepankowie na przedmieściach Poznania. Kiedyś należał do najzamożniejszych mieszkańców tej miejscowości. Jednak po wyjeździe żony do Niemiec sprzedał dom i ruszył jej śladem. W krótkim jednak czasie stracił większość majątku. Wrócił więc do Polski i tu utrzymywał się z niemieckiej renty. Pan Eugeniusz był znany w okolicy ze swej sympatii do alkoholu. Bardzo lubił się też chwalić, że ma sporo gotówki. Płacąc za cokolwiek, chociażby w barze, chciał uchodzić za człowieka szczególnie zamożnego. Wyjmował też zazwyczaj banknoty 100 lub 200 złotowe.
Małe piwko.
Dziękuję. A ja u pana tak?
Wszystko w porządku.
No, interes się kręci.
Pomału do przodu.
Przed latem 1999 roku pan Eugeniusz postanowił w domu zrobić remont. Ale remont tanim kosztem, dlatego też postanowił zatrudnić przy nim bezdomnych z pobliskiego ośrodka opieki społecznej.
Podejdźcie no tu. Chcecie zarobić?
A co jest do roboty?
Jest, przyjdziesz, zobaczysz. Proszę ziemię, tam jakieś malowanie, tam trochę cegłą, no.
Potynkować?
No.
No ale kiedyś też u pana robiłem, to za mało pan zapłacił.
Na piwo cię nie stać, a od razu byś chciał cholera miliony, nie?
No miliony nie, no ale żeby
No. Przyjdziesz, zobaczycie. Dogadamy się. Na tę plachę będzie, to o co chodzi.
To kiedy mamy przyjść?
No jak już.
Od razu?
A jak?
Na rzeczy robocze?
Dostaniesz tam u mnie. Wszystko jest.
W porządku.
No, no dobra.
Tej to jest śmierdzi stary kurwa, zrobił go.
No zobaczymy, co jest Zobaczymy, co jest do roboty.
Wjebłem go w kosmos.
Jak to jest, bo różnimy roboty, więc nie pójdziemy. Nie? Idziemy piwo dokończyć.
W jednej z policyjnych hipotez przyjęto, że sprawcami dramatu, który rozegrał się w tym domu 9 sierpnia 1999 roku, mogli być jacyś bezdomni lub włóczędzy.
Ty weźmiesz tę taczkę tu i ten gruz. Rozumiesz? Weźmiesz ten gruz i tu. Tu musisz to wszystko władować. Jasne? No. A ty...
Do głupi chyba jesteś klient.
No ale nie. Tu będziesz tu władował. No. A ty chodź będziesz malował. Chodź. Tutaj jest taka...
Ja.
Te dwie ściany. Tu chodź, chodź, chodź tutaj. Tu, ta, do środka tu masz. I tu. No. I tę całą ścianę tam. Tak, no, tu ładnie wszystko. No i ten sufit trzeba naprawić, bo to przecież zobacz, jak to wygląda.
Do końca, tak?
Być może dla zdarzeń, które rekonstruujemy, ma znaczenie to, co stało się w czerwcu 1999 roku. Pan Eugeniusz wtedy gdzieś się śpieszył i na chwilę wpadł do swojego domu.
Ludzie! Ludzie! Policja! Ho! Ho.
Tuż po kradzieży samochodu, tego samego wieczoru, odezwali się ponoć sami złodzieje.
Halo?
Dzień dobry. Pani od tej 190?
Tak, słucham, o co chodzi?
Jakby pan chciał, moglibyśmy ją odzyskać.
Zaraz, zaraz, chwileczkę. Kto pan jest?
Nieważne.
Co nieważne?
Jak pan chce, to możemy za niewielką cenę ją nawet odzyskać.
Jaką sumę?
No, choćby 5000.
Coś pan zwariował? 5000? Skąd ja wezmę tyle?
Myślę, że auto jest dla pana wiele więcej warte.
No góra dwa, no.
No niech będzie dwa.
To gdzie mam się kontaktować? Z kim?
Na parkingu pod znaczkiem P przy ulicy Złotej.
Dobrze. Dobrze.
Do dziś jednak nie udało się wyjaśnić, w jakich okolicznościach pan Eugeniusz odzyskał swego Mercedesa, za co rzekomo miał zapłacić 2000 złotych.
Pani z tej 190?
Tak, a co?
Sianko pan ma?
No mama, a gdzie wóz?
Tam na końcu ulicy stoi.
Na końcu ulicy, to ma, każdy może powiedzieć tej, na końcu ulicy.
Tu mam kluczyki. Tylko sianko.
Pan Eugeniusz utrzymywał rzadkie kontakty z rodziną w Niemczech. Właściwie odwiedzał go tylko syn.
Tata!
No.
A, cześć!
Jurek! Jak się, bracie, denerwowałem, jak długo.
Dobrze wygląda. Korki na granicy 2 godziny stałem.
Co ty? No ale przecież mogłeś jechać tym autobanem, nie?
No ale jak już jechałem w jedną z tych, na jeden przejazd, to już chciałem zmieniać.
No fajno, chodź, chodź.
No, cieszę się, że cię widzę.
Chodź, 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 proszę cię. Chodź. Rozbieraj się, siadaj, czuj się jak u siebie w domu, no.
No jak w domu.
Dobra, napijesz się czegoś?
Wiesz co, bardzo chętnie.
Kawę?
Czegoś zimnego, czegoś zimnego, poproszę, czegoś zimnego.
Herbatę? Zimnego, no dobra.
O, coś tak biednie u ojca.
O, no biednie. Co ty byś chciał, żeby co?
Winko też tanie.
Nie ma pieniędzy. Remontuje się, rozumiem.
A ojciec miał już na lato skończyć.
Ty myślisz, że to tak prosto, nie?
No wiem, że to nie jest tak proste.
No. A co tam u ciebie?
U mnie wszystko w porządku.
No to się cieszę.
Jakoś idzie też powoli.
To fajne.
Bezdomni robotnicy na budowie pana Eugeniusza pracowali jeszcze kilka dni przed jego zabójstwem, które miało miejsce z 9 na 10 sierpnia ubiegłego roku.
Za dobrą robotę popijemy sobie. Proszę. Trzymaj.
A szef pije?
A jak? Człowieku, z wami zawsze. No, wasze zdrowie.
Proszę, szefie.
Ja już wasze zdrowie. Golnij sobie.
No, zdrówko.
W wielu policyjnych hipotezach założono także, że mordercami emeryta mogli być jego kompani od alkoholowych biesiad.
Gienio, porządny chłop z ciebie jest.
Zgadza się, tak.
Nie?
No, dla przyjaciół zawsze buteleczka się znajdzie.
Fantastycznie.
Słuchaj, ładnie się urządziłeś.
Proszę. I tam ładnie.
No co, ja słyszałem, że w tych Niemczech dobry szmal przywiozłeś.
Nie? No, widziałeś kuchenka?
No nie, tam wielki szmal. Trochę tam się zarobiło, no ale w banku się trzyma, rozumiesz, a nie tutaj, no.
Ja tam w bańki nie wierzę.
No.
Nie boisz się, że jak samotnie mieszkasz, że cię napadną albo obrabują, albo...
<laughs> Z czego? Ja nic nie mam, człowieku. O masz, no to tu jest.
Ale przejdźmy teraz do tragicznych zdarzeń z 9 na 10 sierpnia 1999 roku. Co przez cały dzień robił pan Eugeniusz, tego do końca nie udało się ustalić. Niewątpliwie późnym popołudniem zjawił się w swym ulubionym barze.
Jak postawisz, czemu nie?
Oczywiście. Panie Mariuszu, dwie wódeczki. No, to dobrze.
A znajomi, cześć Gieniu. Witam.
Siadaj.
Co słychać?
Siadaj, siadaj. Co? Golniesz sobie jednego?
No, z tobą zawsze, ale nie dzisiaj. Nie, nie mogę dzisiaj, mam fuchę do zrobienia. Auto wesoło.
Nie. O, widzisz? Ej, fuchę ma, to nie
Masz.
Nie pije. Nie da rady.
pije. A ty co?
W barze pan Eugeniusz spędził kilka godzin. Opuścił go dopiero wieczorem.
Sorry, to dziękuję ci.
No, nie ma sprawy, ja dziękuję, nie?
Cześć.
I do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Mija noc.
Genio! Genio!
Rano znajomego pana Eugeniusza zaintrygowała niezamknięta furtka. Gospodarz dotąd nigdy nie dopuszczał do takiej sytuacji.
Genio! Jesteś tam? Geniu, jesteś?
Geniu! Co ci się stało? Geniu!
Pan Eugeniusz nie żył.
Kto ci to zrobił?
Był brutalnie pobity, miał połamane żebra.
Kto ci to zrobił?
Ręce i nogi miał skrępowane krawatem i paskiem od spodni.
Geniu! Geniu!
Na szyi miał zaciągnięty krawat. Zabójstwo niewątpliwie miało charakter rabunkowy, a mordercy musieli pojawić się niedługo po tym, jak pan Eugeniusz wrócił z baru.
Co to, cholera, ktoś zwariował, czy co? O tej porze?
Gieniu, otwieraj. Goście. No, Gieniuchna, otwieraj.
No co się stało?
Nic się nie stało, mamy flaszeczkę.
Nic się nie złego się nie stanie, zobacz co mamy.
Oczywiście, że ja dopiero byłem pod wanną, cholera, no.
No.
To dobrze, dobrze.
No dobra, właśnie, kurde, no. No już, chodź tam. Cześć. No, chodźcie, chodź, chodź. No, siadajcie tu, proszę. Przecież dopiero w łazience byłem, cholera. No. Siadaj, siadaj. No nie wiem, czy nawet coś do zjedzenia mamy.
No nic, daj szklanki.
Nie, no co tam, daj szklanki po prostu już.
Może jakiś soczek się znajdzie i będzie...
No co was tu sprowadza?
Słuchaj, potrzebowalibyśmy trochę kasy.
Kasy?
No.
Ile?
No i potrzeba nam 1000 marek.
1000 marek?
No.
Co się zwariowałeś, czy co? 1000 marek?
A to się szybko zwróci.
No, szybko.
No zaraz, dobrze, chwileczkę, przecież ja nie mam tych pieniędzy w domu. Ja mam marki, ale w banku.
No, a jakieś takie małe procenciki w szafce albo w komódce, albo w
Co nieco, małe co nieco.
W skrzyneczce.
skrzyneczce jakiejś. No, poszukamy.
No co tu ma? Co mnie szukasz tego?
No, może gdzieś w cukrze.
Kochani, ja mam, no jakieś no, 200, no.
Co ty nam dajesz?
Co ty? Nie żartuj sobie z nas, no jak, 200 masz tylko w domu?
Co ty, dwie stówy?
No mam w banku, rozumiesz? Kochani, świetnie, popiliśmy, pogadaliśmy sobie, no. Nie chcecie, no to spieprzaj.
Nie podoba nam się to.
Gieniu, nie rób nam tego.
Nie rób nam tego, Giniuś.
No co ty, panowie, zaraz, chwileczkę. No ale panowie, no jesteś można.
O Jezus Maria, przestań! Cholery! Spokój! Co ty?
Masz
Dzieci! Dawaj! Dawaj łapy!
Tu go przewiózł. Cicho będziesz?
Nie ruszaj się, mówiłem ci!
To nie chciałeś pożyczyć pieniędzy przyjaciołom?
Dziadu!
No dalej gadaj.
Gadam, że są pieniądze, ty! Tak znajdziemy i tak znajdziemy! Słyszysz?
No, dalej, dawaj, szukaj do kuchni. Zobacz po szafkach, wszędzie zobacz. Na pewno gdzieś ma.
Szukaj!
Czekaj, czekaj.
Co tam masz?
Kurde, jakieś urządzenie.
Cholera, nigdzie nie ma. Ty! Spieprzamy stąd.
No, weźmy. On już chyba nie żyje.
Stary nie żyje. Chodź.
Cel był rabunkowy najprawdopodobniej, ale nie wiemy, czy cokolwiek zginęło z tego mieszkania.
Cel był rabunkowy. Trudno tutaj nam wnosić jednoznacznie, czy coś zginęło, czy nie. Policja z Komendy Miejskiej w Poznaniu zabezpieczyła szereg śladów kryminalistycznych, które niewątpliwie przyczynią się do wyjaśnienia tej sprawy, pozwolą na wytypowanie sprawców zabójstwa i ewentualne później udowodnienie im winy, gdyż do dnia dzisiejszego niestety nie udało się tego uczynić. Po prostu nie wytypowano żadnej osoby, która by mogła się kryć za tym zabójstwem.
Dlatego też apel do Państwa z prośbą o pomoc. Może ktoś z Państwa wie, co stało się panu Eugeniuszowi, jakie były przyczyny tego napadu, kto go przede wszystkim dokonał. Telefon w Poznaniu 841 56 13, 841 30 90, kierunek do Poznania 061. Nasz numer 0800 100 997. Liczę jak zwykle na Państwa informacje i liczę na Państwa obecność za tydzień, kiedy to zobaczą Państwo między innymi.
Za tydzień poinformujemy o zatrzymaniu grupy gangsterów napadających na banki w Trójmieście. Sprawy te prezentowaliśmy kilka miesięcy temu. Przedstawimy też materiał o zmowie milczenia w sprawie śmierci 24-letniego Mariusza Sobkowiaka w Głuchowie koło Poznania. Będziemy wreszcie Państwa prosić o pomoc w ustaleniu sprawców zabójstwa kombatanta z ziemi lubuskiej, Józefa Zaleszczyka.